No dobrze, witajcie moi drodzy ludkowie. Ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie i oczywiście oglądacie Wzdychloga, co jest wielkim zaskoczeniem, zwłaszcza dla stałych widzów kanału, że w poniedziałek się ogląda Wzdychloga, a przynajmniej mam nadzieję, że się ogląda. Niemniej dzisiaj przychodzę z wami z pewną rozkminą. Ale zanim rozkmina, to oczywiście story time, żebyście mieli podbudowę. Mianowicie niedawno odbyła się bodajże gala Fame'u, na której jeden z zawodników, Paweł Tyburski, poważnie uszkodził Don Kasjo, Kasjusza. I tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ z Freak Fightami mamy do czynienia od już kilku lat i zastąpiły one, może nie zastąpiły, ale wyparły one standardowe sporty walki jak boks, jak kickboxing, w sensie oczywiście takich zawodów oraz nośności tych zawodów. Oczywiście nadal są zawody w różne dziedziny, między innymi wiem, że moi byli uczniowie bodajże zapasami, i tutaj nikogo się nie morduje, spokojnie, zapasami się zajmowali, też na zawody dla młodzików jeździli. Niemniej rzeczywiście trzeba powiedzieć, że o ile sporty walki w świecie nowoczesnym, nie popierającym przemocy, były w odwrocie, o tyle od paru lat mamy te gale freakowe, na których sławni, tutaj z dużym znakiem zapytania, ludzie się biją, jednak powiem szczerze, od tak 2 lat ja mam wrażenie, że te gale same gale są mniej ważne niż to, co się dzieje przed nimi. I tak niedawno była jedna z gali Fame'u, tak jak prawdopodobnie powiedziałem, na której Paweł Tyburski uszkodził Kasjusza Don Kasjo. I generalnie zdania były znacznie, inaczej, były równocześnie dość negatywne i podzielone. Żeby wam przybliżyć sytuację, o tutaj oczywiście nie będę wstawiał żadnych filmików, bo sam Fame i inne kanały, które się tym zajmowały, starały się wyblurować, bo jednak YouTube krwi nie lubi za bardzo. Chyba że jest to artystyczna krew. Długa historia. Natomiast podczas doszło standardowo, jak to na każdej tak zwanej konferencji przed Fame'em, doszło do wymiany zdań między panami bardzo ostrej i w pewnym momencie pan Paweł postanowił najpierw wjechać z tak zwanego buta w Kasjo, a potem, kiedy ten już był na ziemi, jeszcze go pookładać. I ktoś powie, no co się stało, no gala przed Fame'em, no przecież na tym polegają freak fighty. No właśnie, nie do końca.
Tutaj może niektórzy poczują się urażeni, niemniej porównam to do cyrku, tak? Gdzie mamy artystów, skoczków linowych, tych, którzy chodzą po linie, tak, czy tańczących na piłkach i tak dalej. I oni też robią rzeczy, których zwykły człowiek no nie robi i nawet nie stara się zrobić, tak? Jednakże tutaj trzeba wejść w bardzo ważny aspekt bezpieczeństwa całego przedsięwzięcia, bo to, że my się umawiamy, że pójdziemy do klatki się bić z drugą osobą i mamy jakieś zasady, mamy sędziego, mamy tak zwany zespół medyczny tuż obok klatki, to jest zupełnie co innego niż w momencie, kiedy no właśnie, wjeżdżamy z buta bez wcześniejszego, nazwijmy to, zabezpieczenia, ustalenia zasad. Ponieważ <clears throat> przede wszystkim w każdej praktycznie sytuacji podkreśla się, że najważniejsze to zadbać o własne bezpieczeństwo. A tutaj z jednej strony było zadbane, bo rzeczywiście była ochrona, która szybko odciągnęła, dość umiarkowanie szybko odciągnęła Pawła Tyburskiego. Natomiast no, z drugiej strony jednak nie można powiedzieć, że jeżeli Kasjuszowi, drugiemu chłopu się z głowy krew leje, znaczy nie przewidzieliśmy, nie zabezpieczyliśmy wystarczająco tego eventu. I tutaj, tak jak powiedziałem, zdania były negatywne, choć równocześnie podzielone. Na tych, którzy stwierdzali całkowicie, że no nie, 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 tak być nie może i w ogóle brzydko, całkowicie się zgadzam. Natomiast była też druga strona tych negatywnych wypowiedzi, która stwierdzała, no tak, stało się, ale przecież poniekąd o to wam chodziło, organizując gale freak fightowe. Tak, o dymy tak zwane. I powiem tak, to jest pewne signum temporis, dla tych, co nie wiedzą, znak czasu, że jesteśmy w stanie może nie usprawiedliwić, ale zaakceptować fakt, że na konferencji, na której oczywiście, no umówmy się, tam poziom kultury ze strony zwłaszcza zawodników nie jest najczęściej zbyt wysoki. Tak? Nie wymaga się od nich jakiegoś pięknego języka czy zachowania przyzwoitości. Oglądać to po prostu dla właśnie tego show, chleba i igrzysk, jak to się mówiło w starożytnym Rzymie. I to się nie zmieniło. Ludzie nadal chcą tego chleba i tych igrzysk. Chleb, zwłaszcza w obecnych czasach, no w zdecydowanej większości mają, no to teraz igrzyska. Igrzyska. I właśnie oprócz takich wielkich wydarzeń sportowych typu Euro, typu Mistrzostwa Świata w jakimś sporcie, typu Olimpiada, no mamy właśnie te gale standardowych sportów walk, jak i właśnie gale freak fightowe. I tutaj ja mam takie troszkę guilty pleasure tak zwane, czyli taki rodzaj przyjemności, przy którym równocześnie wiesz, że nie powinieneś tego oglądać albo czytać, albo coś, tak? W oglądaniu skrótów właśnie z konferencji. I powiem wam, że mam już swoich w cudzysłowie oczywiście, zawodników, których mogę oglądać, których jakby, no, są głośni, przeklinają, ale no cóż, przynajmniej jest zabawnie, przynajmniej jest trochę zabawnie. Oraz dwóch czy trzech zawodników, gdzie jak wiem, że oni będą na danej konferencji, na danej gali występować, to stwierdzam nie, ja dziękuję, obędzie się bez tego, ponieważ ci panowie zdecydowanie przekraczają granice i oczywiście do tego zacnego grona, jako bodajże trzeci, dołączył się właśnie Paweł Tyburski swoim zachowaniem, bo co innego, kiedy robimy, kiedy robią, przepraszam, nie robimy, proszę tego nie brać na serio, kiedy robią face to face i panowie mają okazję, nie wiem, sprzedać sobie łokcia, kolano, czy tak zwaną lepę, tak? To jest w ramach pewnego show, to jest w ramach właśnie tego chodzenia po linie. Jednak, tak jak powiedziałem, jeżeli już się polała krew, chłop ma rozbitą głowę, znaczy Kasjusz ma rozbitą głowę, to znaczy, że gdzieś ten próg tolerancji i próg podchodzenia do tego jako do czegoś w 100% normalnego został przekroczony. Tak? Gdzieś u takich panów jak na przykład Najman, czy właśnie Paweł Tyburski, to zachowanie zdecydowanie przekroczyło dopuszczalną normę. Miejmy nadzieję, że nigdy nie będzie ta norma tak wysoka, żeby panowie mogli się tak zachowywać. Bo tak jak mówię, ja, moje guilty pleasure, oglądam czasami te skróty właśnie tych konferencji przed galami. Tak, jak najbardziej. Niemniej czasami muszę przerywać oglądanie, bo bywa za duży mimo wszystko, nawet jak na mnie, natłok. Oni potrafią wszyscy krzyczeć równocześnie na siebie, także well. Ale co innego, kiedy wykrzykujemy, czy obrażamy przeciwnika, czy na niego przeklinamy, jakby w normalnym świecie nieładnie, jeżeli chodzi o gale freak fightowe, jak najbardziej okej, tak? A co innego, kiedy właśnie na tym tak zwanym face to face, czyli kiedy dwóch zawodników wychodzi, żeby spojrzeć sobie w oczy, Mamy tą możliwość uderzenia przeciwnika na przykład, co też jakby to nie wzbudza kontrowersji, jakby jest to spodziewane, że zawodnik ze słabszymi nerwami, jakbyśmy to powiedzieli, prawdopodobnie spróbuje uderzyć czy kopnąć tego drugiego. Jest to w ramach pewnej umowy tak zwanej społecznej. Umowa społeczna, czyli coś, co nie jest spisanymi zasadami, natomiast wszyscy w danej społeczności wiedzą, że jest to dozwolone. I tutaj nie wiem, jak bardzo PR-owe było zagranie Boxdela, który ładnie z jego strony przeprosił i stwierdził, że będzie wnosił o wyrzucenie Pawła z federacji. I uważam, że niezależnie od tego, czy było to działanie PR-owo-marketingowe, czy jednakowoż rzeczywiście troska o tych swoich zawodników, bo jestem w stanie uwierzyć, że gdzieś tam te federacje o tych swoich konkretnych zawodników się troszczą, bo nie oszukujmy się, mają z nich pieniądze. Tak, jakby jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, a jeżeli taki zawodnik nie jest w stanie do tej walki wyjść, bo 5 dni przed walką dostał w łeb na gali, na której powinno być względnie bezpiecznie, tak, nie powinno być żadnych obrażeń fizycznych, no to coś tu jest właśnie bardzo nie tak. I żeby oficjalny statement teraz wystosowuję, nie popieram przemocy ogólnie. Przy czym uważam, że jeżeli dorośli mężczyźni, dorosłe kobiety się godzą na zasadzie właśnie, że będziemy tam na ringu czy w klatce walczyć, mamy tutaj sędziego, który może nas rozdzielić, tutaj ekipę medyczną, która w razie jakby się coś stało, no to zainterweniuje, to ich wybór. Ja jestem za wolną wolą ludzi, żeby dopóki nie robią sobie krzywdy poważnej, zresztą dopóki nie robią sobie krzywdy, a w przypadku sportów walk poważnej krzywdy, jeżeli to lubią, ich sprawa. Natomiast stanowczo mówię nie właśnie takiemu zachowaniu jak Paweł Tyburski, który no po prostu postanowił sobie wjechać z buta przeciwnika w sytuacji konferencyjnej, gdzie powinni rozmawiać, nazwijmy to w cudzysłowie. Oczywiście wiem, jak te rozmowy wyglądają. Tak więc ciekawy jestem, czy wy pochwalacie, mam nadzieję nie, Pawła Tyburskiego, czy jesteście w tej grupie, która mówi, że no tak, zdarzyło się, ale przecież chcecie dymów, to jest część waszego działania. Tego też raczej nie popieram, bo owszem, dymy, dymy, ale kiedy jakby jest zabawa, dopóki komuś się nie stanie krzywda. I właśnie się stała krzywda, więc to już przekroczyło ten poziom tak zwanych dymów, tak? Czy w ogóle kategorycznie byście powiedzieli, nie, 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 ten gościu to jest w ogóle out, tak? A najlepiej mu sprawę karną założyć za Właśnie spowodowanie uszczerbku na zdrowiu. Co prawda, jeżeli to będzie poniżej 7 dni, no to ta kara nie będzie jakaś wybitnie wysoka. Tak więc, no cóż, komentarze z opiniami wobec takiego neandertalskiego zachowania, neandertalskiego brutalnego zachowania zostawiam Wam. Jeżeli ten filmik się jeżeli ten film, przepraszam, tak filmik się podobał, to łapka, subskrypcja, komentarz mile widziane. Do zobaczenia i trzymajcie się.